Psałterz Dawidow według Jana Kochanowskiego, Psalm 35. Obrońca wiecznych ludzi utrapionych, do Ciebie w swoich krzywdach niezliczonych ja się uciekam. Zastaw się o mię, daj odpór gwałtowi, porwij broń i tarcz, pomóż człowiekowi uciśnionemu. Zastąp, dobywszy ostrej szable swojej, mym prześladowcom. Rzeczże duszy mojej, jam zdrowie Twoje. Niechaj wstyd najdą, którzy mię szukają, niechaj sromotnie nazad uciekają, co mi źle myślą. Jako gwałtowny wicher niezgoniony proch po powietrzu niesie, tak i ony anioł niech pędzi, niech ślizgawice i ćmy niespędzone ich drogi będą, a ony strwożone anioł niech żenie. Bo na mię sidła bez winy stawiają, bez winy doły zdradliwe kopają, zdrowie me łowiąc. Bodajże się w swych sieciach połowili, bodaj się w tychże dołach potopili, które kopali, a ja, da Pan Bóg, pozbywszy trudności dnia wesołego użyję, a kości wszystkie me rzeką. Panie, kto Tobie rówien? Ty ubogich trapić możniejszym nie dasz. Ty z rąk srogich nędzne wyrywasz. Niestety na złe ludzi niewstydliwe i wiodą to na mię, o czym me poczciwe serce nie myśli. Uprzejmość moje złością mi oddali. Miasto ratunku samiż zasiadali na gardło moje, a jam w ich zły czas w parcie, mój Bóg to wie, chodził i poszcząc Pana za ich zdrowie prosił ustawnie. Tak przyjaciela przyjaciel żałuje, tak brata płacze brat, tak lamentuje syn po swej matce. A oni się w mej pladze weselili i schadzki o mnie tajemne czynili. Hasza nikczemna. Głodni pochlebcę czci mi uwłaczali, mną sobie gęby dworni wymywali darmojadowie. O Panie, kiedyż wejrzysz? Pozbaw mię tych pośmiewców, kiedy, a broń od przeklętych lwów duszy mojej, abych Twą dobroć przy wielkim wyznawał ludzi zebraniu i Tobie oddawał chwałę powinna.
Niechaj radości żadnej nie używa zły człowiek, ani sobą pochutnywa, patrząc na mój żal. Cokolwiek mówią, wszystko uszczypliwe, a w sercu myślą, jakoby zdradliwie podyć dobrego. Gęby do uszu na mię rozdziawili, mówiąc: o was my przecie nacieszyli chciwe swe oczy. Widzisz, o Panie, jawną krzywdę moje? Nie racz jej milczeć. Okaż bytność swoje przy mnie, swym słudze. Wstań, a rozciągnij swój sąd sprawiedliwy, a uznaj, kto z nas praw jest, a kto krzywy. Mój wieczny Boże, osądź mnie według swojej sprawiedliwości, a nie daj, Panie, przeklętej zazdrości pociechy ze mnie. Niechaj nie mówią: lubuj, duszo, teraz. Oto nam w ręce wpadł, czegośmy nieraz sobie życzyli. Bodajże jawnej nie uszli sromoty, którym nieszczęście i moje kłopoty dobrą myśl czynią. Bodaj zelżywość i wieczną odnieśli hańbę na sobie, którzy się podnieśli hardzie przeciw mnie. A ludzie, którzy cnocie mej życzyli, będą się jeszcze, da Bóg, weselili i rzeką po tym: chwała bądź wieczna Bogu Najwyższemu, który dopomóc raczył słudze swemu w trudnościach jego. Język mój także będzie szerzył, Panie, Twą sprawiedliwość, ani poprzestanie Twej chwały wiecznie.